To skoro działamy zwinnie w ramach tego wdrożenia, to nie podpisujemy żadnych umów, prawda? Bo umowy nas będą tylko ograniczać.
Prawo dla Biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat umów w IT w oparciu o kilka moim zdaniem takich pokutujących od dłuższego czasu mitów dotyczących form tych zwinnych umów agile'owych, scrumowych, chociaż Scrum ma bardzo strukturalny proces, to jednak często słyszę, że w zasadzie tego typu umowy powinny być rozliczane w formule time and material i te umowy powinny być kompletnie takie ogólne, no bo jak będą szczegółowe, no to jak my to w ogóle będziemy potem mogli być zwinni, jak jesteśmy tutaj aż tak związani tym, co w tych umowach jest napisane. I ja się z tym nie zgadzam. <laughs> I nawet miałem kiedyś lata temu na konferencji Internet Beta możliwość wdać się w spór w tym temacie. Natomiast im dłużej żyję, im więcej wdrożeń mam za sobą, tym bardziej nie zgadzam się z tym, że umowy zwinne powinny być jak najbardziej ogólne. One raczej powinny mieć mechanizmy, które pozwalają na bieżące modyfikowanie procesu, a to zupełnie co innego. Natomiast zacznę od takiego chyba najdalej idącego nieporozumienia, to znaczy, że przy zwinnych umowach w IT w ogóle nie trzeba podpisywać umów, bo przecież wszyscy wiedzą, jak działa Scrum albo jakaś inna metodologia, w ramach której się działa. I tu powiem może w ten sposób, że program komputerowy, mówiąc takim językiem nieprawnym, czy aplikacja, czy strona internetowa, czy cokolwiek innego, co będzie tworzone przez software house, ma to do siebie, że stanowi utwór, przynajmniej najczęściej stanowi. I to jeszcze powiedziałbym taki wielopoziomowy, bo zarówno mamy tam właśnie program komputerowy już w tym znaczeniu prawnym, czyli jakby tak w dużym uproszczeniu backend, ale mamy też inne utwory związane z designem strony internetowej. I jeżeli zlecamy za grubą kasę stworzenie nam na przykład aplikacji, czy na przykład mega wyspecjalizowanego e-commerce'u, który po prostu ma te wszystkie cechy, których oczekuje nasza branża, to byłoby sensownie mieć przeniesione prawa autorskie do tego, co nam wytworzono. I to nawet łącznie z kodem źródłowym, czy nawet kodem maszynowym, bo jak nie będziemy mieli żadnego prawa do tego kodu źródłowego, to możemy też stać się takimi więźniami wykonawcy, a tego byśmy z pewnością nie chcieli. Dlaczego więźniami? No bo jeżeli to jest utwór, do którego nie nabyliśmy żadnych praw, już nie mówię, bo to nie muszą być akurat prawa autorskie, możemy dostać innego rodzaju prawa z prawem wykonywania praw zależnych, tu o tym trzeba pamiętać, dotyczących m.in. modyfikacji rozwiązań, które są już wprowadzone, które są już gdzieś tam przez naszego aktualnego wykonawcę wdrożone, więc jeżeli mamy takie uprawnienia, no to jak zmieniamy wykonawcę, to jesteśmy uprawnieni do tego, żeby zmieniać stronę, a bez tego no podejrzewam, że w 8 na 10 przypadków może się nic nie stanie, to znaczy wykonawca nie będzie reagował na to, że jego praca jest aktualnie zmieniana przez inną firmę, ale może to nie jest wcale 8 na 10 przypadków, tylko na przykład 2 na 10, a niezależnie od tego, ile na 10, to zawsze jest ryzyko, że my akurat w naszej sytuacji znajdziemy się w takim kontekście, że wykonawca zareaguje i powie, że można oczywiście całkowicie zmienić sklep internetowy, który na przykład stworzył ten wykonawca, ale nie wyraża on żadnej najmniejszej zgody na wprowadzenie jakichkolwiek modyfikacji w tym, co wykonawca, co software house do tej pory stworzył. Tak od programu komputerowego, kodu źródłowego zaczynając, a kończąc na rzeczach bardziej szczegółowych, widocznych gołym okiem, czyli designu całej strony i no, będziemy mieli problem. I w przypadku sporów takie problemy faktycznie mają miejsce i jeżeli chodzi o zaopiniowanie ich prawnie, jeżeli ktoś nie zadbał na etapie umowy o pewne postanowienia umowne właśnie dotyczące przeniesienia na przykład przynajmniej udziału w prawach autorskich, majątkowych, ale też jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z możliwością wykonywania praw zależnych, to może być, krótko mówiąc, problem i albo uda nam się jakimś wytrychem w danej sytuacji sobie poradzić, albo Trzeba będzie dopłacić do całej, <laughs> mówiąc pół żartem, ale to wcale nie jest śmieszne, zabawy, albo jeszcze w jakiś inny sposób się to skończy, na przykład koniecznością zainwestowania w dane rozwiązanie od podstaw w ramach innej firmy. Cóż, tak też się zdarza, ale ważne jest, żeby o tym pamiętać, żeby zadbać o dobrą umowę na samym początku. Kolejna kwestia to właśnie to kluczowe zagadnienie, o którym chciałem powiedzieć. No, zwinna umowa na moje doświadczenie nie polega na tym, że się rozliczamy od robienia, bo rozliczając się od robienia, to wykonawcy może nie zależeć akurat na tym, żeby zrobić, bo będzie dostawał pieniądze za to, że robi. No i tutaj już jest kwestia tego, jaką ma sytuację taką globalną ten wykonawca, bo jeżeli dba o swoją renomę, no to i oczywiście zrobi to zgodnie z założeniami, zgodnie z harmonogramem, szczególnie jeśli tam są jakieś kary umowne za przekroczenie tych harmonogramów. Natomiast jeżeli nie ma żadnych sankcji za niezrobienie, a jeszcze nie daj Boże umowa jest tak skonstruowana, że trudno z niej wyjść, nie ma żadnego exit planu, no to jakby to ująć, jeżeli ten wykonawca nie będzie miał dostatecznie dużo innych klientów, no to może mu się bardziej opłacać i kalkulować robienie. Dlatego ja osobiście jestem orędownikiem wprowadzania kilku rozwiązań także do zwinnych umów. No po pierwsze ustalmy, co ma być robione, ale nie na zasadzie jednej jakiejś drobnej rzeczy, tylko ustalmy jakiś zakres prac, który ma być wykonany. Być może możemy go podzielić na zakres prac obowiązkowych, zakres prac pożądanych i zakres prac, nazwijmy go w ten sposób, możliwych do wprowadzenia, jeżeli budżetowo będzie nam się to opłacać. No myślę, że szczególnie jeżeli chcemy wystartować od MVP, no to taki zakres obowiązkowy no jest do wykonania w pierwszym rzucie, żeby właśnie dokładnie z tym MVP wystartować, jakieś ulepszenia. To jest kwestia na dalszy plan i możemy je dookreślić jakby już wstępnie, jak one uważamy powinny wyglądać, ale dać sobie też możliwość zmiany tego. Wiadomo, zmiana takich dalszych elementów będzie wymuszać, albo przynajmniej potencjalnie może wymuszać zmianę terminów realizacji, natomiast to nie jest wcale powiedziane, że musi je odraczać w czasie, bo być może późniejsza zmiana będzie przyspieszać całą pracę, bo na przykład przesiądziemy się na jakieś inne rozwiązanie, na jakiś inny silnik albo w wyższej wersji i dzięki temu zyskamy możliwość zrobienia czegoś szybciej, łatwiej i taniej. To też jest możliwe i właśnie taka rewizja tego, co mamy do zrobienia co czas jakiś, rewizja tak zwanego backlogu jest w moim przekonaniu istotnym elementem i rozwiązaniem dobrze skonstruowanej, zwinnej umowy i to niezależnie od tego, w jakim modelu ją robimy, ale też ważne jest, żeby tak ustalić już konkretne prace, żeby zaznaczyć, na jakim etapie wykonania prac się rozliczamy. Rozliczenie co miesiąc, no super, tylko że tu dalej będziemy się rozliczać za robienie, a nie za zrobienie. Dobrze przygotowana praca w modelu zwinnym w moim przekonaniu powinna wiązać się z tym, że oczywiście będzie to wymagało negocjacji, no bo żaden wykonawca nie zgodzi się kredytować całych prac przez, nie wiem, 2, 3, 3 lata, no bo to byłoby irracjonalne i zupełnie niebiznesowe, ale jeżeli podzielimy pracę na tak zwane user stories w odpowiednio, że tak powiem, skonfigurowanym zakresie uzgodnionym przez strony i wprowadzimy punkty rozliczeniowe, na przykład to też musi zależeć od tego, jak duże są te user stories. Natomiast jeżeli będziemy się rozliczać wraz z jakimś odpowiednim przyrostem prac, no to jesteśmy w domu. Wykonawca zakłada, że dajmy na to 3 user story na miesiąc, to jest dla niego ilość pracy wykonalna, przy czym na przykład w, nie wiem, piątym miesiącu, kiedy jest w harmonogramie zaplanowana taka, a nie inna funkcjonalność, no to wie, że to jest temat na cały miesiąc i ustalamy sobie w ten sposób, że przez pierwsze 3 miesiące rozliczamy się po 3 user stories, tylko nie po każdym miesiącu, tylko po każdym user stories, ponieważ wykonawca przewiduje, że każdy z nich zamknie właśnie w takim czasie, że 3 na miesiąc to będzie dobra ilość. Rozliczenie jest właśnie wraz z takim przyrostem i wtedy mamy rozliczenie za zrobione, a nie rozliczenie za robienie, które myślę, że jest dobrym rozwiązaniem, ale przy nieco innych kwestiach, mianowicie przy SLA, czyli przy umowach serwisowych, czy usługi może bardziej utrzymaniowej, bo tu nie tylko te kwestie związane z serwisem bieżącym, ale też aktualizacjami i rozwojem. Przy czym ja jestem jednak orędownikiem tego, że rozwój lepiej zlecać jak W tym pierwszym modelu, a naprawy i konserwacja, jakieś takie bieżące upgrade'y rozwiązań, które mamy na stronie, no to to możemy rozliczać czasowo, z tym, że ustalmy sobie, jaki jest czas nie tylko reakcji na dane zgłoszenie, <laughs> nie tylko to, że w ciągu godziny od zgłoszenia błędu krytycznego musimy mieć reakcję wykonawcy, który napisze przyjąłem, będę wykonywał, ale ustalmy też, ile on ma na rozwiązanie tego problemu, bo no, przy błędzie krytycznym, kiedy nie działa nam e-commerce, to to będzie miało kluczowe znaczenie, a nie, że po godzinie dostaniemy maila, przyjąłem do realizacji i będę realizował, bo to nam nic nie da. No i tym optymistycznym akcentem myślę, że główna kwestia związana ze zwinnymi umowami, na którą dzisiaj chciałem położyć nacisk, no udało mi się ją tak przedstawić w globalnym zarysie problemu, no bo nie jest kwestią tego, żeby opisywać tam, czym się różnią pola eksploatacji przy zwykłym utworze, a jak wyglądają przy programie komputerowym, że mogą tu wchodzić też w grę bazy danych. Oczywiście mogą wchodzić w grę bazy danych, one są uregulowane osobno, albo to, że możemy zarejestrować design strony jako wzór użytkowy. To może na inną okazję będziemy sobie mogli o tym porozmawiać, a dzisiaj chciałem właśnie powiedzieć, jak ja widzę dobrze przygotowaną umowę zwinną i dlaczego absolutnie nie podzielam poglądu, że zwinna umowa powinna się kończyć na dwóch stronach i powinna ustalać, że strony będą robić, bo tak będą robić, będą robić, tylko w zasadzie w interesie finalnie, jeżeli dobrze pojmujemy biznes obu stron, jest to, żeby strony nie tylko robiły, ale i zrobiły projekt, który miał być zrobiony. Ja Ci bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się za 2 tygodnie.